Obecna w Norwegii, a dokładnie na swojej werandzie. Mamy lodowato, jest chyba tylko może ze siedem stopni, jest północny wiatr. Ym, mam na sobie okulary dzisiaj, dlatego że coś mi się stało z okiem. Nie będę pokazywać, ale mam tak jakby, ym, jedną stronę twarzy dwadzieścia lat, a drugą stronę twarzy no dużo więcej. Coś mi się jedno oko przymarszczyło. Do dzisiejszego tematu zainspirowałam się, ym, pewnym takim przedstawieniem, które miałam ze swoimi dziećmi w przedszkolu, o takiej gąsienicy, która ile by nie zjadła smakołyków, to dalej była głodna i na końcu zamieni-, zamieniła się w pięknego motyla. I przypomniałam sobie, że, ym, ym, to przedstawienie, ta, ta, ym, to opowiadanie, ym, przedstawiałam rodzicom, ym, podczas pandemii, kiedy właśnie, ym, wybuchła pandemia, ym, i świat się zamknął. I tak mi się właśnie, ym, pomyślało, że, ym, że może jest ktoś, ym, ciekawy, jak to właśnie wyglądało u nas. Dlatego, że u nas, ym, kiedy wybuchła pandemia, ym, nasze przedszkole, y, przedszkola ogólnie, część przedszkoli, y, dalej musiała funkcjonować i dalej być otwarta dla, y, dzieci, których rodzice no, podczas pandemii spełniali bardzo ważną rolę w swojej pracy. Ym, tak jak na przykład pielęgniarki, lekarze, ym, ludzie właśnie w służbie zdrowia, ym, czy policja, po prostu, y, zawody, które akurat właśnie, y, podczas tej pandemii no, odgrywały bardzo, bardzo ważną rolę. Ym, my musieliśmy pomóc właśnie w taki sposób, że przedszkole dla dzieci, y, musiało być czynne, ym, żeby rodzice mogli iść do pracy i pomagać, y, kolejnym osobom, tak? Pamiętam jak dziś, pandemia, y, informacja o tym tutaj do nas w Norwegii przyszła w czwartek, ym, kiedy byłam w pracy. Ym, I, ym, pamiętam, jak zadzwoniłam do męża, ym, bo słyszałam u siebie w pracy właśnie od różnych, y, pracowników, że ludzie po tej informacji, która, mm, została, ym, no, ym, podana, y, dla społeczeństwa, ludzie rzucili się na towar w sklepach. Ja pamiętam, że byłam wtedy w pracy, a mąż mój już wracał do domu i ja właśnie zadzwoniłam do niego i mówię, że no musi, mm, y, po prostu zrobić jakieś zakupy, bo może być tak, że jutro, czyli w piątek, no będzie pusto, y, na półkach. To był pierwszy taki odruch ludzi po usłyszeniu, mm, takiej informacji. Oczywiście, mm, y, sklepy nie opustoszały, nie były, y, puste od towaru, ale po prostu pierwszy ruch ludzi był taki, że, y, rzucili się, y, po prostu na towar.
I w piątek, pamiętam, przyszliśmy do pracy bez dzieci. Każdy stał w odległości od siebie. I pamiętam, jakie to było dziwne właśnie uczucie, że po prostu nagle nie mogliśmy stać blisko siebie, nie mogliśmy jakby siedzieć razem, tak jak zawsze się siedziało gdzieś tam na naszych właśnie zebraniach, tylko każdy musiał odpowiednią odległość trzymać i tam dostaliśmy właśnie informację od no, szefostwa, ludzi, którzy kierowali przedszkolem, jak to będzie właśnie teraz wyglądało, jakie są plany na kolejne dni właśnie w tej sytuacji, w której nagle wszyscy znaleźliśmy się. I pamiętam, pierwsze początki były takie, że część pracowników przychodziła do pracy, a część była w domu. Wszyscy dostawali pensję taką samą, z tym, że obowiązkowo do pracy musiały przyjść osoby, które miały stanowisko pedagoga i część z innym stanowiskiem, ale tak jakby nie wszyscy, dlatego że było mniej dzieci w przedszkolu. Do przedszkola pierwsze początki miało, miały prawo przychodzić tylko dzieci, tak jak już właśnie wcześniej mówiłam, rodziców, którzy spełniali bardzo ważną rolę w tej epidemii. Ale z czasem było tak, że przedszkole z powrotem mogło przyjmować już wszystkie dzieci. Ale sprawa wyglądała tak, że dalej musieliśmy spełniać wszystkie, no, wszystkie obostrzenia, jakie były podane, tak? Pierwsze te momenty były takie, że musieliśmy dzielić się na grupy sześcioosobowe. Na bardzo małe grupy. <laughs> No kurczę, no widzicie, sroczka, jak nie wrona, to sroka. Siedzi na słupie i podsłuchuje nas. Na początku było tak, że dzieliliśmy się na bardzo małe grupy. Jeden dorosły był odpowiedzialny za szóstkę dzieci i mieliśmy ponumerowane wszystkie, yy, wszystkie pojemniki z zabawkami, że na przykład pierwsza grupa to są zabawki pierwszej grupy, drugiej, trzeciej, czwartej i tak dalej. I pod koniec dnia yy, byliśmy odpowiedzialni za mycie wszystkich zabawek, wszystkich stołów, blatów, klamek, wszystkiego, co dotykaliśmy podczas dnia w pracy, w przedszkolu. Na dworze byliśmy porozdzielani w ten sposób, że cały plac zabaw był rozdzielony taśmami.
Na przykład w jednym dniu jedna grupa miała do dyspozycji tylko piaskownicę, w drugim dniu była zmiana, że ta grupa szła i, i na przykład miała do dyspozycji huśtawki, no tak, żeby było sprawiedliwie. I pamiętam, sytuacje były takie, że no, no ciężko dzieciom było się dostosować po prostu do takiej sytuacji. Nam zresztą również. Dzieci nam uciekały do, do, do innych, wołali tam do siebie, namawiali się, żeby jedni do drugich szli. Po prostu każdy potrzebował czasu, żeby odnaleźć się w nowej rzeczywistości. My musieliśmy biegać za dziećmi i, i jakby je z powrotem przyprowadzać, tłumaczyć. Potem znowu była sytuacja taka, że dzieci już pilnowały, tak się nauczyły, że jak gdzieś tam ktoś podszedł, gdzieś tam chciał przejść pod taśmą yy, do nas, nawet tak dla żartów czy coś, to już drudzy wołali, że nie, bo, bo dostaniesz tego wirusa, yy, tak, yy, będziesz chory, to yy, żeby, żeby, żeby uciekał, więc takie sytuacje zabawne też były, ale no nie powiem, bo, bo yy, te pierwsze początki były, no bardzo ciężko się pracowało. Strach, żeby się nie zarazić, bo słuchało się w telewizji yy, o śmiertelności, o tym, co się, co się dzieje. Yy, Potem dzieliliśmy się na grupy takie, że były już na przykład, że połowa yy, oddziału mogła być razem, czyli na przykład dwanaście dzieci razem i dwóch dorosłych i, i, i druga połowa razem. Potem już doszło, że, że, że cała grupa, jeden oddział mógł się trzymać razem, ale nie można było z innymi oddziałami gdzieś tam mieć kontaktu. Każdy od siebie się odsuwał, jak gdzieś tam w garderobie akurat jedni przyszli troszkę wcześniej niż było umówione, więc każdy jakby odruch miał taki, że, że, że ta odległość, tak, że, że to trzeba tego pilnować. No i pamiętam, jak już się zaczęło tak, bo pierwsze początki każdy był zdrowy, nic się nie działo. A potem już przyszło tak, że jakkolwiek by się nie, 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 nie pilnowało higieny i wszystkich zaleceń, no doszło do tego, że no ludzie, dzieci zaczęły chorować. No i oczywiście mm, był obowiązek taki, że jeżeli gdzieś tam wyszło, że ktoś zachorował, został zarażony, to automatycznie wszyscy, którzy mieli z tą osobą do czynienia, musieli jeździć na badania. I mieliśmy taki namiot, gdzie pracowały właśnie osoby mm, ze służby zdrowia. W takim namiocie gdzieś tam oddalonym od nas, do naszej miejscowości gdzieś około czterdzieści minut autem. I pamiętam raz taką sytuację, kiedy wszyscy na jednym właśnie parkingu, takim olbrzymim placu musieliśmy się spotkać, bo wszyscy mieli jedną godzinę z jednego przedszkola ustaloną do, do badania, do testowania. Każdy siedział w aucie, dzieci siedziały w aucie ze swoimi rodzicami, my jako pracownicy każdy w swoim i każdy gdzieś tam sobie uchylił kawałek okna i machał do siebie, wołał, że się trzyma kciuki, bo też była część, która się bała tego badania. Wołaliśmy do siebie, śpiewaliśmy do siebie gdzieś tam jakieś piosenki.
Kurczę, cały taki plac y, był nasz w pewnym momencie, tak? Wszyscy w autach, odizolowani, ale jakby, y, ale bardzo wesoło, tak? Ale właśnie, bo ja zaczęłam ym, temat o tym, że tak mi się właśnie przypomniała ta, ta bajeczka o tej gąsienicy, bo właśnie mieliśmy taką grupę założoną, te pierwsze początki, gdzie byliśmy dosyć mocno odizolowani. No i że, żeby dzieciom nie było smutno, żeby podtrzymywać kontakt z nimi, nagrywaliśmy się, my dorośli nagrywaliśmy sobie właśnie dla dzieci różne takie przedstawienia, piosenki. To, to jakby to już pomysł należał do nas, każdy sobie w domu gdzieś tam coś ponagrywał, coś powiedział do dzieci i potem rodzice pokazywali dzieciom to w domu. Pamiętam też, jak były dzieci, które miały urodziny, to też czasami gdzieś tam się umawialiśmy, podchodziliśmy pod dom, dziecko stało w oknie, gdzieś pomachaliśmy do niego, coś tam się zawołało, porozmawiało. Taki był czas. I pamiętam, to był jeden z takich trudniejszych momentów yy, na mojej pracy w przedszkolu. Yy, bo po pierwsze bałam się tego wszystkiego, co, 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 co jakby yy, pojawiło się, tak. Yy, do pracy trzeba było chodzić. Yy, tak jak yy, pracownicy chodzili do, <laughs> do szpitali, ratowali ludzi, tak my w przedszkolu byliśmy zobowiązani do tego, żeby przedszkole było otwarte dla rodziców, którzy no po prostu muszą do tej pracy wyjść, tak, i pomagać jakby kolejnym ludziom. Więc tak to funkcjonowało. Daliśmy radę, zahartowaliśmy się jeszcze mocniej, zżyliśmy się jeszcze mocniej ze sobą. Tworzyliśmy sobie bardzo dużo fajnych właśnie takich różnych muzycznych przedstawień, żeby nam było właśnie wesoło. Gdzieś tam mieliśmy porozwieszane właśnie takie plakaty, że będzie lepiej, że przyjdzie ten czas, że, że, że znowu będzie pięknie, jak się to mówi. No i przetrwaliśmy, przetrwaliśmy. Potem jeszcze na koniec, pamiętam, już było tylko testowanie w pracy, ale tylko po to, żeby jakby świadomie wiedzieć, czy się jest kolejny raz chorym, czy nie, ale to już było jakby dozwolone, że już można było do pracy przychodzić, jeżeli ogólny stan zdrowia na to pozwalał, ale to już było, tak jak mówię, pod koniec, pod koniec już tej epidemii. Ale no, pierwsze początki, kuchnia oczywiście była zamknięta, nie było żadnego przygotowywania jedzenia, dezynfekcja toalet po każdym pójściu do toalety, zarówno dziecka, jak i nas, my byliśmy zobowiązani do, do po prostu dezynfekcji za każdym razem, kiedy dorosły szedł do swojej toalety i dziecko do swojej toalety. No, było tego w ciągu dnia bardzo, bardzo dużo i mycia, szorowania, wszystkiego, czego się nie dotknęło na koniec dnia. No, tak.
Przyszłam sobie tutaj troszkę do słoneczka, bo może powiem tak przy okazji, to chciałam właśnie powiedzieć, że y, dostaliśmy już jakiś czas temu, y, bo już pewnie jest część ludzi, która widzi ten nasz ugryziony płot, y, to ogrodzenie z tui, y, że mamy takie właśnie wygryzione. Y, I chciałam powiedzieć, ja taką jako ciekawostkę, że y, dostaliśmy y, właśnie jakiś czas temu y, z gminy, y, z komuny, y, tak się tutaj mówi, list z informacją, że musimy nasze ogrodzenie z tui obciąć do pięćdziesięciu centymetrów. I powód jest taki, że mm, może jakby jest y, mała widoczność. Ale co chcę powiedzieć? Mm, tutaj takie ogrodzenie z tui, bo też sąsiedzi, którzy mieszkali tutaj wcześniej, też mieli takie. To już można powiedzieć przenośnie, jak ja to mówię, sto lat tak stało. Oczywiście właściciele, zarówno poprzedni, jak i my, dbaliśmy zawsze o to, no, żeby ta widoczność była, no bo to też w naszym interesie jest, tak? My też autem stąd wyjeżdżamy i nie chcemy, żeby ktoś, kto, ym, kto jedzie jakby ym, i musi nas z prawej strony puścić, żeby, żeby, żeby jakby miał słabą widoczność, więc my o to też dbaliśmy. Ale no, powiem szczerze, że jestem wkurzona. Nie wiem, jak będzie wyglądało to moje lato po tym, po tym właśnie mm, liście i po tym zaleceniu. E, oczywiście dali nam czas, chyba to wtedy było trzy tygodnie, czy do miesiąca jakoś. E, no i mąż od razu wyszedł y, ze swoim sprzętem, opierdzielił y, tuje, można powiedzieć, do zera, bo dla nas to jest do zera. No i zobaczymy, co, co wymyślimy, co będziemy robić, co nam się będzie chciało tutaj wymyśleć. No w każdym razie nie możemy nic wielkiego wymyśleć, bo, no bo nie możemy mieć wyżej niż pięćdziesiąt centymetrów. Yy, ja wcześniej tutaj właśnie miałam taki swój, yy, taką swoją prywatność, bo, bo, bo sobie posiedziałam na trawce, yy, mam hamak, więc sobie leżałam w hamaczku, czytałam sobie książkę i byłam taka, no nie na takim widoku, bo tutaj jest zakręt i, i, i jakby no ja też cenię sobie prywatność i, i w swoim ogródku no też chciałabym jakby no czuć się swobodnie, a teraz jestem jakby, jak to się mówi, na takiej, leżę jak na patelni, będę leżeć jak na patelni, wystawiona do, do wszystkich. Już mi przeszła złość, ale kurczę, byłam wkurzona i to nieźle, powiem wam. Karamelek, Tula, chcesz ci trawkę czy nie? Masz, Tula, tu trawkę, chodź, masz. No chodź, Tula.
O, to jest karamel. Mhm. A tam jest Tula. Ale Tula boi się przyjść, dlatego że Tula jest zaczepiana przez karamelka. I boi się tutaj przyjść. Chodź, Tula, chodź, Tula. Hmm? Pozdrowienia dla Rity, która chciała, żeby opowiedzieć coś o królikach. Karamelek przyszedł do nas pierwszy, a potem znaleźliśmy mu dziewczynę, bo mu było bardzo smutno. Yy, oczywiście dzieci nie planują. Yy, my też nie, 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 jakby nie spieszy nam się do bycia dziadkami <laughs> ze strony królików. Yy, więc jakby wszyscy są szczęśliwi. Yy, I nasz karamelek był chory w zimę. Pewnego dnia, jak mąż przyjechał z pracy, ja byłam w domu chora, leżałam z gorączką. No, wołał tutaj do niego, tak jak teraz, bo tutaj mają taki domek letniskowy tutaj na dworze, <laughs> jak my się śmiejemy. I wołał go, a jemu tylko głowa wystawała i jakby nie miał siły wyskoczyć, tak jak właśnie dzisiaj do mnie wyskoczył. No i patrzymy, a on po prostu był bardzo, bardzo chory, nie miał w ogóle siły, a od dwóch dni był bardzo osowiały i przestał jeść. Ja już od dwóch dni yy, yy, dzwoniłam za lekarzem po prostu. I był to dla nas bardzo smutny czas, dlatego że yy, no, niedużo brakowało, żeby po prostu nam zdechł. Yy, a dla mnie i dla męża te króliki, no to powiem bez wstydu, są wszystkim. Yy, my je tak kochamy, to są nasze dwa takie futrzaki, jak my mówimy, nasze pupilki. I, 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 i pamiętam, jak jechaliśmy, ja po prostu z gorączką, wsiedliśmy do auta, ja go, ja go trzymałam. No to powiem szczerze, że trzymałam same futerko. Yy, dlatego, że on już jakby, już nie reagował nic. Yy. Okazało się, że gdzieś tam mu się coś przytkało, bo, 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 bo króliki są bardzo delikatne i, i jakby mają teraz y, tylko zalecenie takie, że żadnych y, przekąsek, żadnych chrupek, dziewięćdziesiąt procent y, samego siana. Y, dlatego, że, że gdzieś tam się właśnie może zakorkować i, i, i jak przestanie przyjmować pokarm, no to wtedy już jest niewesoło. Ale został odratowany nasz karamelek. No właśnie coś takiego wygląda. Ta nasza płocina, że tak powiem. O.
A było tak pięknie. O, a tu jest właśnie ta książeczka o tej Den lille larven aldrig mæt. Chyba w Polsce też jest odpowiednik tego, chyba też jest to takie opowiadanie właśnie. I ona tutaj najadła się smakołyków, wszelakich owoców yy, i takich właśnie smakołyków różnych. Ja sobie zrobiłam takie z pudełeczka taką właśnie yy, gąsienicę i mam w pracy, zostawiłam właśnie obrazki, bo ja sobie wydrukowałam wszystkie, yy, wszystkie właśnie te smakołyki, które ona zjadła. Yy, I dzieci właśnie jak opowiadamy, to, to właśnie tutaj wrzucają yy, po kolei te obrazki właśnie yy, z tym, co ona jadła. No i taki właśnie atrakcyjne dla dzieci jest właśnie takie, takie fajne coś. <laughs> Dziękuję Wam wszystkim za, za, za każde odwiedziny, za, za komentarz, za to, że jesteście, za każdą dodatkową subskrypcję, za paluchy do góry, po prostu za wszystko. Życzę Wam miłego dalej weekendu. U nas jest dzisiaj północny wiatr i jest lodowato. Do słoneczka troszkę siedzę, ale, ale chyba muszę się schować do domu, bo, <laughs> bo jest chłodno. Także do następnego razu.